Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Movie Star Planet. Tak, tak jak może wiecie, <clears throat> a inaczej nie wiecie, bo jeszcze nigdzie o tym nie mówiłam, jestem naprawdę okropnie potuczona. Tutaj <laughs> pierwszy zleciała, no trochę mi poleciało, ale piszę, że nagrywam. Nagrywam. Tak. Nagrywam to dokładnie, czekajcie, może to sobie tak... Nie, dobra, nie będę. Nagrywam to godzinie dziewiątej pięćdziesiąt siedem, maj, czwartek i będą odcinki częściej. Czemu? Ponieważ jestem poduczona, nie idę do szkoły i w ogóle. I do tego, <clears throat> i do tego będę dawać oceny do tego wszystkiego. Dobra, to może my polecimy sobie tyłem, tego tak... Okej, są trzy strony. Sta, Stagester, Star. No nawet ładna jest ta sukienka, powiem wam, że jest <clears throat> całkiem, całkiem. Taka czarna chyba, taka, o, tutaj taką siwą zarzucimy, a tu białą, o. No i ładna, mi się podoba. Także ja go tutaj dodam do listy. Ja nie wiem, czy ja tam w ogóle cokolwiek mam z tej listy. Aha, tak, kupiłam sobie kilka sukienek, które mi się nie podobają, ale będę je... O Jezu, ale będę je oddawać. Yy, tak. To nie będzie pytać się, po co ja kupować. Dla was kupowałam to. Dla was, tak, dla was kupowałam w ogóle to wszystko. Czemu nie było odcinków? Byłam zablokowana. No, bardzo fajne, tylko to by musiało być czarne. Te buty są fajne, ale musiały być czarne. O, te. Mm, ale czarne musiało być, wiesz. Na moim odcinku skóry widać tylko rzeczy czarne. Mm, co mnie smuci, nie ma do tego włosków. O, um, ja to sobie dodam ogólnie. Sobie zaraz pousuwam te sukienki. Właśnie widziałam. Dobra. Tak, bo ja sobie tutaj kupowałam ścitów, ja chciałam dla was zrobić artę, ale no nie stać mi właśnie za bardzo. I ja to usunę. I te dwa kolorki usunę. To usunę i to usunę i to usunę, a później sobie zadbam o kolorki tych sukienek. Ym, tak, chciałam mieć tylko czarną.
O, to wam pokażę, co chciałam. No i to biała tak ładnie wygląda. Robimy komplecik teraz. Ta biała tak w sumie ładnie wygląda. Mm, nie, czarny, nie, biały mi tak ładnie wygląda. Biały i do tego jakieś włoski ładne. Mm, bez tych okularów będzie ładnie wyglądać. Ładniej. To by ładnie wyglądało, no tylko tutaj o takie. A nie jestem V I P-em, nie mogę mieć. Mm. Nie wiem, czemu to taka cisza jest, ale szukam jakichś włosów fajnych, pasujących do mojego kompletu. Takie białe. Ja wiem, jakie włosy do tego, mm, tylko muszę je znaleźć, one chyba będzie mi prościej znaleźć. O, to też może ładnie by wyglądały. Ale nie, bym musiała mieć tak. Krótkie włosy, bo się upieram na krótkie włosy, że tu będą. Mm, zaraz znajdę. What? To są takie włosy? Takie... O, tutaj są. To nie białe, tylko takie kremowe. Hmm, chyba, że takie białe, ale to nie, to musiało być takie... Hmm, takie miętowe musiało być takie... No nie ma takiego coś... No. Mm, to tak fajnie wyglądają. Ale nie, albo nie. Nie wiem, ja tam zaraz dodam, ale to idzie też do mojej listy. Mm, tak, czyli dwa komplety. Takie białe buciki musiały być. Będzie takie bardziej szare. O. O kurczę, to może jakieś buty. Wejdźmy jeszcze na topka. Zobaczmy, co my tu mamy. Mom. Dobra, i jak zawsze kliper. <clears throat> Jak zawsze klipersy na pierwszym miejscu. Eee, także też sobie dodam. Okej, także ja sobie zaraz wejdę szybko na moją drugą stronę.
Mm. Dobra, za ciuchy daję ocenę cztery na pięć. Czemu cztery? Ponieważ nie ma włosów, tak. Teraz wam powiem, co się liczy w naszym dodatku. Buty. Buty. To jest jedna gwiazdka. Spodnie, druga gwiazdka. Bluzki, trzecia gwiazdka. Włosy, czwarta gwiazdka. I dodatki, piątka, piąta gwiazdka. Także pięć gwiazdek. W sumie powinno dostać trzy na cztery, trzy na pięć, ponieważ nie widziałam żadnych ciekawych dodatków. Chociaż nie, w sumie... W sumie nie, w sumie taka ocena. Ten, niby są ładne dodatki. Są bardzo ładne dodatki. O, tą spódniczkę bym nie dała tyle. Dobra, także teraz lecimy na rzeczy. No, co się mogłam domyśleć? Zobaczę w ogóle, co było na dzień mamy. A. A na ten... Mech. Sorry, taki jadę sobie i patrzę na inne motywy, a to już widziałam. Dobra, także mm, rzeczy, które są tutaj, są nawet ciekawe jak do motywu. To chyba jest y, jakiegoś motywu, który, czy jakiegoś wydarzenia, które będzie miało właśnie... Dobra, ale za to daję, za te rzeczy, no, pięć na trzy. Yy, dobra, nie, pięć na pięć. pięć na pięć są fajne ten. I animacje. Coś, co jeżeli chcę dostać naprawdę dobrą ocenę, musi mnie urzec. Hmm, co mi zostawia starego? Co to jest? No takie... Kupiłabym. A tak teraz wam powiem, że z tych animacji nie kupiłabym żadnej. <clears throat> Nie kupiłabym żadnej i nie kupię żadnej, dlatego z animacji daję z, ym, dwie gwiazdki. Nie, jedną gwiazdkę na pięć. Czemu tak cienko? Ponieważ no, tylko ta mi się animacja podoba. <clears throat> Także, no, wiecie. Ym, teraz co do tłów. Tła. Chyba tłów nie ma tak jak kiedyś były. No nie ma, jest teraz tylko te, co są w motywie. Także, no, na tło się nie będziemy patrzeć. I co? I to chyba wszystko z przeglądu. Ile to minęło? dziewięć minut? Dobra, to ja może zrobię cięcie i szczytów kupię sobie to. A teraz taki mały opening. Co ja tu, co ja tu mam? Mm. No to są sukienki. Takie właśnie. Czekam. O, no. Także takie sukienki są tutaj, <clears throat> które będą mi potrzebne. Ktoś się będzie pytać, po co ci to jest? W sumie tamte, co właśnie wzięłam sobie, będą mi najbardziej potrzebne. A z czego będą, dlaczego będą mi najbardziej potrzebne, to już wam mówię. Ym, chciałabym, chciałabym, żeby wziąć, wziąć, nie wiem, czy dobrze powiedziałam, żeby ogólnie stało się tak. Mm, a poczekajcie, mamy jeszcze lepsze. Tutaj zawsze... Chcę zobaczyć to. No tylko... Sorry.
W twoich oczach niebo.
Poczekajcie. Dobra, także... <clears throat> Dobra, także naprawdę tutaj... Hmm. Tutaj zrobię cięcie. Okej, jestem już spokojnie. Hmm. Widzę, się nie może denerwować. Ja się zdenerwowałam jednym artbookiem. Tak. Oj.
Czy by ona chce nawiązać do tego? Chyba tak. Dobra. Dobra, jak zawsze. Dziękuję. Y dziękuję. Y witam i dziękuję i no i, y, i elo. I, i po prostu nie, to, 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 mnie, to mnie zawiodło. Właśnie, ja to widziałam wczoraj. Specjalny zakład karny opiekuńczy łączący a anfa, e, analfabetów. <laughs> Nie, to, było, to jest naprawdę ekstra. Um, a jeszcze chciałabym zobaczyć to. O, historia, zawsze lubię coś takiego. Wstaję, dzwoni do Koli. Ubieram się i maluję. Wchodzę z Kolą do galerii. Idziemy do mnie, oglądamy, co kupiliśmy nawzajem. Gram w Kolę w Minecrafta. <laughs> Tak, dzieci Minecrafta muszą być wszędzie. Podoba, podoba się? Daj lowejtka. Włożyłam... Tak, widać, że tu włożyłaś naprawdę dużo pracy, dlatego ja daję ci tutaj lowka. I proszę bardzo.
Typowy poniedziałek. No, to też mi wzięło. Pierwsze, wstaję rano, jem śniadanie, a jak, a jak od, y, dochodzę, siódma czterdzieści idę do szkoły. Długa, y, długie, pomijaj lekcje na pewno, oczywiście gadamy o różnych, różnych rzeczach, chociaż jest bardzo głośno. Długa przerwa, idziemy na obiad. Wreszcie coś do żarcia, ale coś jeszcze nie fajnie, jeszcze angielski. Moja ulubiona część d- y, dania, wracam do domu. Oto mój typowy poniedziałek. Widziałam to y, kilka razy, także jakoś mi to nie podbija serca. Dlatego... Co to za zagadka? Mhm.
What do you mean?
O nie. Myślałam. <laughs> Justin Bieber kontra Justin Bieber. Michael Jackson. Dobra, nie wnikajmy. Nowe, wolę nowe. Daily Love Face wpadam. Za chwilę dokończę.
Je m'appelle Marinette, une fille comme les autres. Mais quand le destin me choisit pour lutter contre les forces du mal, je deviens Miraculous Ladybug. Papillon noir, Paris mystère, c'est mon histoire plutôt étrange.
Już szkołę znam, bo tam jest on, cudowny tkacz. Gdy spotkam go, wnet chowam się, co o mnie myśli, kto to, o, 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 zakręcił w głowie O, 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 on chyba mi się śni.
La magie noire me désespère et le chat noir n'est pas un ange. Amour, chassé croisé,
O, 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 ha, jakiś kłopot ma, zmieniam się raz, dwa. Mam super dar, każdy mi czar, tak działa nie uuu.
Lady Chance,
I got you run, dodaje mi sił.
C'est moi chat noir, toujours présent, j'ai des pouvoirs super puissants.
Kurwa, a, dobra, wyszłam na lamuskę. Nie znam tej piosenki, nie oglądam i teraz wam powiem, że naprawdę nie lubię. Mm.
あと少し、あと少しよ。国道を渡って、あの向こうの暗闇に飛び込んでしまえば、人間たちには 見えない。
Za co robi te? O ja nie, to jest ta, co robi te filmy.
国 道 を渡って しまえば。見逃してよ。今までいいことなんか何もなかったんだから。
Jezu, jakie ja ubóstwiam. Czy on jest chyba? Nie wiem, nie pamiętam, nie wiem, nie jestem pewna. To jest on. To ja go naprawdę uwielbiam. I ja wam teraz pokażę jeden jego film. Jeżeli ma. On gdzieś na pewno ma ten film. Ja go ostatnio oglądałam. No, mm, tylko że on jest takim chyba, nie wiem. Y, dobra, no to może obejrzymy tą Spring Sander. O Jezu, spadł na mnie mikrofon. Ile to nagrałem? dwadzieścia minut. Dobra, to zaraz kończymy po tym odcinku. Zobaczcie, czy on jest cudowny. On tak strasznie ogarnia to wszystko. Ja mu tu daję jak zawsze. Tego nie oglądałam akurat tego filmu. No. Ale później ci ocenię, jak, jak będę miała lagów. Ale tutaj takie szybkie jeszcze pokazanie jego zdjęć. Dobra, słuchajcie, ja się może tutaj pożegnam, będę mu zazdrościć. Także... Dobra, jeszcze może wejdziemy na topkę na zdjęcia. Pikachu! Wybieram cię. One strasznie śmierdzą, nie cierpię tych butów. Dobra.
Dobra, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Pamiętajcie, że... Hmm, zastanawiam się, czy nie dokończyć tych zdań w kolejnych odcinkach. A, miałam zrobić tego. Dobra, to na następnym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, pamiętajcie, że...